Siema wszystkim, jestem Michał Wi, a to będzie wielki test plecionek, jeśli chodzi o plecionki sumowe. Do tego testu przygotowałem trzy plecionki z Unicata X dwanaście w rozmiarze od zero pięćdziesiąt do zero siedemdziesiąt. Majki z Team Pleciona przysłał mi HypeTackle zero sześćdziesiąt. Piotruś B V dosłał Madcata osiem Braid również zero sześćdziesiąt. Tutaj mamy W F T K zero sześćdziesiąt, to jest K K G. Chłopaki dosłali mi też chińskie plecionki, to jest Herkules zero pięćdziesiąt osiem ośmiosplotowy i Herkules zero pięćdziesiąt pięć czterosplotowy. Mam też jeszcze ple-, plecionkę, tylko nie pamiętam producenta. To jest rozmiar zero sześćdziesiąt, prawdopodobnie. Czekam na Marcina, który odpisze mi, co to, co to jest. Potem Wam wstawię tutaj w opisie, jak będę, będę testował. Plecionki wszystkie będą zaplecione, nie będą wiązane. Dlaczego zaplatam, a nie wiążę, powiem Wam podczas samego zaplatania, bo o tym też troszeczkę opowiem. Potem sobie porównamy mniej więcej plecionki wizualnie, jak, jak wygląda jedna w stosunku do drugiej. Miało być to wysłane na pomiar, niestety nie udało się, bo obecnie mam okres, jaki mam i, i uwierzcie mi, że jestem częściej poza domem niż w domu. Także no, nie udało się tego zrobić, ale spróbujemy zrobić to organoleptycznie, czyli porównamy sobie gdzieś tam przy, przy większym zbliżeniu. No co, tyle ode mnie, ja zabieram się za zaplatanie i, i troszeczkę Wam o tym opowiem. Dlaczego zaplatamy? Przede wszystkim po to, żeby zwiększyć wytrzymałość swojej plecionki. Jak wiadomo, każdy węzeł ma wpływ na to, ile dana plecionka wytrzymuje. Im lepiej zawiążemy, im lepszy, tym bardziej zwiększymy tą wytrzymałość, ale nie zwiększymy jej na tyle, żeby dorównać się temu, co na przykład piszę na opakowaniu. Do tej pory z plecionek ogólnie, które testowałem przez lata, najlepsza była dla mnie W F T K K G, która fakt faktem jest troszeczkę przegrubiona, ale na opakowaniu było osiemdziesiąt, ona wytrzymała osiemdziesiąt trzy zapleciona. Natomiast jeżeli była, była wiązana, to w zależności od węzła to było trzydzieści sześć do czterdziestu jeden kilo, co jak widać możemy podwoić poprzez zaplatanie. Zaplatać będziemy tutaj na przykładzie plecionki Superior Line X dwanaście w rozmiarze zero sześćdziesiąt. Do tego mamy igłę, zwykła igła, która którą można kupić w, w każdym sklepie, w, w każdej pasmanterii. Odcinamy sobie metrowy kawałek, troszeczkę więcej jak metr, bo będziemy potrzebowali też trochę na zaplecenie. Samo zaplatanie jest, jest banalnie proste, wbrew temu, co się wydaje. Kiedyś, kiedyś, jak zacząłem się bawić w testowanie plecionek, zobaczyłem, jak karpiarze bawią się w, w, w takie chowanie plecionki do, do środka. Igła nie może być zbyt ostra, żeby nie poprzerywać sobie tych włókien w środku. Robimy to na spokojnie i powoli. I bardzo ładnie. Wybieramy sobie, jakiej wielkości chcemy oczko i na spokojnie, że tak powiem, szyjemy od lewej do prawej. I tak zrobimy sobie pierwsze trzy cztery razy. Potem zmienimy trochę kierunek, jeśli chodzi o, o szycie. Zaraz Wam powiem dlaczego. Dobra, jak widzicie już o, mamy to przeplecione. I robimy dalej. Ajajaj. Na spokojnie, powoli, bez pośpiechu. Jest to na pewno, że tak powiem, metoda, jeśli chodzi o wiązanie zestawów, bardziej pracochłonna, ale uwierzcie mi, to naprawdę przynosi efekty, jeśli chodzi o, o wytrzymałość tego zestawu. Spokojnie, powoli. Jak widzicie, tutaj mamy już zapleciony kawałek. Ja zaplotę do końca jedną, drugą stroną, a z Wami widzę się za chwilę.
Dobra, jak widzicie, mamy tutaj zaplecione już oba końce. Teraz jak zaplatamy? Tak jak wspomniałem, szyjemy sobie od lewej do prawej, od lewej do prawej. Robimy tak trzy, cztery, czasami pięć razy, w zależności kto jak ufa temu, co robi. Po takich trzech, czterech razach obracamy plecionkę o dziewięćdziesiąt stopni, przekłuwamy, wyciągamy zestaw, obracamy znowu o dziewięćdziesiąt i wracamy, ale tyłem, tak żeby te plecionki w środku się lekko skrzyżowały. Chodzi o to, że o ile ten pierwszy kawałek raczej nie powinien się wysuwać, ponieważ w momencie zaciskania zestawu to ta, w którą wplataliśmy, zaciąga się, zaciskając tym samym tą wplecioną, przez co no teoretycznie nie powinno się to wysuwać, ale na wszelki wypadek wymyśliłem sobie właśnie takie przekręcenie, przebicie i, i powiem Wam, że naprawdę mi się to sprawdza. Nie zdarzyło mi się, żeby zestaw się kiedykolwiek e, sam wysunął, czy, czy coś, żeby się z nim stało. Dobra, ja muszę zapleść resztę plecionek z każdego rozmiaru, znaczy z, testował będę głównie plecionki zero sześćdziesiąt plus te zero pięćdziesiąt osiem i zero pięćdziesiąt pięć z, z chińskich. Z Wami widzę się za chwilę, a mi to jednak troszeczkę jeszcze zejdzie i, i spotkamy się już przy testowaniu plecionek. Pozaplatałem już wszystkie plecionki, z każdego, z każdego, od każdego producenta zaplatałem po, po trzy sztuki do testów, żeby wziąć sobie jakąś średnią z tych wyników. I wygląda to, to całkiem, całkiem ładnie. Zobaczymy, zobaczymy jak będzie na wytrzymałości. W międzyczasie pobawiłem się też, jeśli chodzi o, o grubość tych plecionek. I powiem Wam, że jak patrzę na to, to HypeTackle wydaje się najbardziej cienki w tym zestawieniu, jeśli chodzi o, o to, jak, jak to widzę. UniCat w zależności od tego, jak go ustawimy, wydaje się e, powiedzmy podobny do, do MadCata, do W F T i może do tego As wróć, tak, do Asconfisha. Natomiast y, UniCat jest taką bardziej płaską pletką, albo inaczej bym powiedział, może obłą. Tak to wygląda. Więc z jednej strony jest bardziej płaski, z drugiej strony jest troszeczkę bardziej uzlazły.
Tak to się rozkłada. Mówię, takie, takie mam odczucia. Tak by to wyglądało. A co wyjdzie w testach? Zobaczymy zaraz. Dobra, ja się przestawiam troszeczkę, żeby poprzestawiać kamery. I zabieramy się za testowanie. I co? Polecimy, jako że HypeTackle jest do wzięcia w konkursie, będzie testowany na końcu. Na początku przetestowałbym sobie dwa Chińczyki, bo to mnie mocno ciekawi. Zobaczymy, co to potrafi. Potem, potem wrzucimy sobie Madcata, potem Superiora, W F T i zrobimy na końcu, tak jak mówiłem, HypeTackle. Dobra, ja przestawiam, a z Wami się widzę za chwilę. Jak widzicie, jestem już po testach. Przepraszam Was wszystkich, że to tyle trwało. Niestety nie mogłem zrobić tego szybciej. Obecnie mam naprawdę mało czasu i, i staram się w większości go poświęcać rodzinie, jak tylko, jak tylko go mam. Ale dość o tym, nie będę dłużej przedłużał i, i przejdźmy do podsumowania. W pierwszej kolejności testowałem plecionkę Ascom Fish, e, której wyniki przedstawiają się e, na poziomie, na średnim poziomie pięćdziesiąt przecinek osiem kilogramów. Pierwsza próba była pięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt czterdzieści sześć i czterdzieści dziewięć zero dwa. Potem testowałem Herkulesa, który dał mi wyniki czterdzieści sześć przecinek szesnaście, pięćdziesiąt pięć przecinek sześćdziesiąt dwa i pięćdziesiąt przecinek cztery, co dało mi średnio pięćdziesiąt kilogramów i siedemdziesiąt, siedemset trzydzieści gramów. Tutaj muszę wspomnieć, że e, jako że ten rozstrzał czterdzieści sześć oraz pięćdziesiąt pięć wydawał mi się duży, zrobiłem jeszcze trzy dodatkowe testy. Nie brałem ich pod uwagę, jeśli chodzi o, o ocenę, tylko były to pierwsze zawsze trzy wyniki. E, I e, nie powtórzyłem już tego wyniku pięćdziesiąt pięć, bo potem to już było pięćdziesiąt jeden, czterdzieści osiem w tym przedziale. Następnie testowałem MadCata zero sześć i tu wynik był czterdzieści siedem przecinek sześćdziesiąt cztery, czterdzieści dziewięć zero dwa i pięćdziesiąt dwa przecinek pięćdziesiąt dwa, co dało średnio czterdzieści dziewięć przecinek siedemdziesiąt trzy. Następnie testowałem Superiora zero sześć i to było tak: pięćdziesiąt jeden przecinek dwanaście, pięćdziesiąt dwa przecinek zero sześć i pięćdziesiąt jeden przecinek pięćdziesiąt sześć, co dało średnio pięćdziesiąt jeden przecinek pięćdziesiąt osiem. Testowałem też W F T w rozmiarze zero sześć, który mam u siebie około cztery lata. Był to odcinek nieużywany, niestety miałem go tylko dosłownie tam metr czy półtora, więc wystarczyło mi tylko na jeden test. Wyszło mi sześćdziesiąt trzy przecinek siedem, ale wiem, że ta plecionka naprawdę potrafi wytrzymać więcej.
I na końcu testowałem HypeTackle zero sześć, który jest do zgarnięcia dla osoby, która wytypowała najbliższy wynik względem tego, co, co wyszło. A więc tak, w pierwszym pomiarze trzydzieści osiem przecinek cztery, w drugim czterdzieści cztery przecinek siedemdziesiąt dwa i w trzecim czterdzieści czterdzieści osiem, co dało mi średnią czterdzieści jeden przecinek dwa kilograma. I ten czterdzieści cztery siedemdziesiąt dwa będzie brany pod uwagę, jeśli chodzi o, o, o to, kto zgarnie tą plecionkę. Potem postaram się wejść w komentarze, znajdę osobę, która była najbliżej, odezwę się do niej i prześlę plecionkę. Niestety będzie to dziś w piątek lub w sobotę, bo dzisiaj znowu wyjeżdżam. Zrobiłem też testy Superiora zero siedem i zero pięć. zero siedem miał osiemdziesiąt trzy przecinek sześć kilograma oraz siedemdziesiąt cztery osiemdziesiąt dwa, co dało mi średnią siedemdziesiąt dziewięć dwadzieścia jeden. Superiora zero pięć zrobiłem tylko jeden test i wyszło mi czterdzieści przecinek dwanaście. Zrobiłem też testy na węźle. Do każdego, do każdej, każdą plecionkę zawiązałem na podwójną ósemkę, zrobiłem jeden test i tak, Ascon Fish wyszedł dwadzieścia cztery pięćdziesiąt pięć, MadCat trzydzieści cztery osiemdziesiąt dwa, Superior trzydzieści jeden trzydzieści osiem, HypeTackle dwadzieścia cztery trzydzieści cztery, Superior zero siedem czterdzieści dwa siedemdziesiąt cztery oraz Superior zero pięć dwadzieścia trzy zero pięć. Herkulesa zapomniałem zrobić. Postaram się zrobić gdzieś tam, ewentualnie wrzucę jakąś, yy, jakąś tylko notkę, yy, ile wyszło na węźle, o ile mi się uda. Zrobiłem też Superiora zero siedem po roku czasu używania yy, i wynik był na poziomie siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt dwa przecinek trzydzieści osiem kilograma, yy, oczywiście zapleciona, więc naprawdę, naprawdę fajna plecionka i, i, i naprawdę ma moc. I jak widzicie, zaplatanie naprawdę dużo daje, co widać w każdym przypadku. Średnia w Asconie była pięćdziesiąt przecinek osiem, a na węźle tylko dwadzieścia cztery i pół. MadCat czterdzieści dziewięć siedemdziesiąt trzy, na węźle trzydzieści cztery przecinek osiemdziesiąt dwa. Superior pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt osiem, na węźle trzydzieści jeden trzydzieści osiem. Hype czterdzieści jeden dwadzieścia, czterdzieści jeden dwieście, na węźle dwadzieścia cztery trzydzieści cztery. Więc naprawdę zaplatanie ma sens i, i bardzo mocno, i bardzo mocno wydłuża, znaczy bardzo mocno wydłuża i bardzo mocno e, zwiększa wytrzymałość danej plecionki. Ym, przy węźle, jak nam się uda ładnie zawiązać, tak nam wyjdzie i, i taką uzyskamy gdzieś tam wytrzymałość, ale nigdy to nie będzie na takim poziomie, jakbyśmy chcieli. I, i musicie pamiętać, że węzeł węzłowi też nie jest równy. Myślę, że na różne, jakbym się pobawił troszeczkę dłużej z każdą plecionką i potestował ją na różnym węźle, to uzyskiwałbym różne wytrzymałości.
O, żona dzwoni. E, także tak to wygląda. E, osobę, która wygrała, e, zgarnęła, znaczy pletkę od HypeTackle, gratuluję. E, jak tylko usiądę i sprawdzę wyniki, to wyślę. Będzie to w okolicy piątku niestety, bo dzisiaj wyjeżdżam znów, jak widzicie, robię szybko materiał i, i będę uciekał. E, tyle ode mnie, miłego dnia wszystkim i do zobaczenia.